System prokonsumencki to przyszłość. Biznes oparty o takie rozwiązanie w połączeniu z produktami MonaVie to odpowiedź na dwa najbardziej liczące się pragnienia – zdrowie i pieniądze. Czy znasz kogoś, kto chciałby mieć lepsze zdrowie i więcej pieniędzy? Pozwól, że wytłumaczę Ci, dlaczego tak jest. Znając statystykę, możesz pozostać wobec niej obojętny albo zainwestować we własne zdrowie. Czy chciałbyś dożyć starości w dobrej kondycji? Jeśli masz zamiar osiągnąć wiek co najmniej 80 lat, to znaczy, że musisz złamać statystykę, czyli przez kolejne lata powinieneś zmienić styl życia, a głównie sposób odżywiania. Dla przykładu, jeśli masz 40 lat, to do 80 jeszcze pozostało ci 40 lat. Jeśli zaczniesz realizować zmianę sposobu żywienia używając produktów pochodzących na przykład ze sklepów ze zdrową żywnością, to przygotuj się na duże wydatki. Przez ten czas wydasz fortunę. Korzystając z systemu prokonsumenckiego, twój wydatek zamienia się w inwestycje. Zaczynasz realizować program zdrowego systemu żywienia, korzystając z produktów MonaVie. Jeśli zaczniesz promować system MonaVie, to wkrótce dołączą się do ciebie twoi znajomi, a MonaVie zapłaci ci za twoją wykonaną przez ciebie pracę. Wtedy pojawią się pieniądze. Twoje produkty staną się tańsze, a wręcz możesz je w całości sfinansować za zarobione pieniądze. Zapytaj się, czy tego samego pragną twoi znajomi. A jeśli tak, to pomóż im rozpowszechnić system proponowany przez MonaVie. W zamian za to będziesz mógł zupełnie zmienić swój styl życia. Nawet jeśli przez rok będziesz płacił za produkty MonaVie i wykonasz odpowiednią pracę, to kolejne 39 lat przyniesie ci zysk z tej inwestycji. W zależności od tego, jakie są twoje oczekiwania i zaangażowanie, zarobisz nie tylko na produkty, ale możesz także uzyskać dochód o charakterze pasywnym. W systemie, który stosuje MonaVie, producent dostaje 50%, zaś kolejne 50% to wynagrodzenie ludzi, którzy przyczynili się do wzrostu obrotu firmy. Co oznacza, że aż 50% ceny produktu powraca do nas. Unikatowy model działania MonaVie polega na tworzeniu społeczności używającej produktów MonaVie poprzez dzielenie się informacją. Osoba zainteresowana składa zamówienie bezpośrednio w firmie i kupuje produkt po cenie identycznej jak każdy dystrybutor. MonaVie rozlicza zamówienie i dostarcza produkt bezpośrednio do końcowego odbiorcy. Natomiast ty otrzymujesz prowizję z tytułu skutecznego polecenia produktów, których sam używasz i z których jesteś zadowolony. Każdy nowy użytkownik produktów MonaVie może polecić je również swoim znajomym, za co zarówno ty, jak i oni otrzymacie prowizję zgodnie z planem wynagrodzeń.
Najważniejsze w tym systemie jest to, że produkty nie są sprzedawane przez Ciebie, tylko przez MonaVie, a więc nie musisz osobiście uczestniczyć w procesie rozliczenia i dostarczenia produktów do finalnego odbiorcy. Ten system jest w 100% zautomatyzowany. Takie rozwiązanie pozwala Ci osiągnąć dochody nawet wtedy, kiedy jesteś na wakacjach. W momencie przystąpienia do MonaVie podpisujesz umowę gwarantującą Tobie otrzymanie wynagrodzenia za wykonaną pracę. Abyś był rozpoznawalny przez system, zostanie nadany Ci numer ID. Już za $39 lub nawet bezpłatnie, dzięki złożeniu właściwego pierwszego zamówienia, dostaniesz własne wirtualne biuro. Ta aplikacja pozwoli Ci na pełną kontrolę tego, co się dzieje w Twojej organizacji z dowolnego miejsca na świecie. Będziesz miał dostęp do podglądu całej Twojej organizacji i do raportów składanych zamówień oraz wygenerowanych co tydzień zestawień prowizyjnych. W celu ułatwienia systemu rozliczeń wartość zakupionych produktów jest przeliczana na punkty zwane PV. Jedna butelka MonaVie to 25 PV, zaś jedno opakowanie RVL to 50 PV. Jednym z powodów sukcesu MonaVie jest fakt, iż warunki konieczne do uzyskania dochodu są bardzo proste do spełnienia. Pierwszy krok to aktywność własna na 100 PV miesięcznie. Możesz ją uzyskać poprzez konsumpcję własną, chociaż nie jest to jedyna możliwość. Możesz również pozyskać klientów preferowanych, czyli osoby będące po prostu konsumentami naszych produktów, logistycznie obsługiwanymi bezpośrednio przez MonaVie. Najczęściej jednak aktywność jest realizowana poprzez zakupy na potrzeby własne. 1 RVL plus 2 butelki miesięcznie. To warunek wystarczający do osiągnięcia minimalnej aktywności, czyli pierwszy krok do korzyści finansowych. Po prostu zastąp swoje śniadanie zdrowym posiłkiem RVL. Jedno opakowanie zapewni Ci 28 porcji, a następnie uzupełnij swoje kolejne posiłki o 2 porcje dziennie. MonaVie Active lub Original, dostarczające Ci naturalne witaminy i antyoksydanty oraz glukozaminę. Takie rozwiązanie jest bardzo ekonomiczne, a dalsze działania przyniosą Tobie nie tylko oszczędności, ale również możliwość uzyskania dochodu. Wystarczy, że podzielisz się informacją o zmianie stylu życia ze swoimi przyjaciółmi. Jeśli oni także przystąpią do systemu MonaVie, staniesz się kwalifikowany do wypłaty wynagrodzenia za Twój wysiłek. Rozpoczynając tego typu biznes, możesz go potraktować jako system prokonsumencki, dający Ci możliwość uzyskania produktów MonaVie taniej lub wręcz za darmo. Albo potraktować ten system jako biznes przynoszący dochody o charakterze pasywnym.
Marketing społecznościowy jako biznes nie wymaga pełnoetatowego zaangażowania. Ważne, aby rozpocząć działania według sprawdzonej metody. W pierwszych krokach będzie Ci towarzyszyła osoba z doświadczeniem, aby wprowadzić Cię do systemu. Uzyskasz informacje niezbędne, aby w sposób prawidłowy wystartować w tym biznesie. Następnie będziesz mógł uczestniczyć w miejskich spotkaniach, które pozwolą Ci poznać właściwy sposób prezentacji szansy biznesowej MonaVie. W kolejnych krokach będziesz mógł rozwijać swoje umiejętności poprzez udział w comiesięcznych seminariach oraz dwudniowych wyjazdach MonaVie organizowanych przez ludzi, którzy odnieśli sukces w tym biznesie, a teraz dzielą się swoją wiedzą na ten temat. Będziesz miał możliwość uczestniczenia w wydarzeniach krajowych i międzynarodowych, abyś mógł przekonać się, jak wielu ludzi korzysta z tej szansy i jak popularna jest ta forma biznesu. Sukces MonaVie jest wynikiem wykorzystania trendu wellness oraz zastosowania najlepszego z możliwych systemów budowy organizacji. MonaVie, ucząc się na błędach innych firm, opracowała specjalny system budowy organizacji, który pozwala uzyskiwać rezultaty w krótkim czasie. Innowacyjnym podejściem jest zastosowanie planu hybrydowego, w którym budujemy dwie organizacje, z czego jedna organizacja jest budowana wspólnie z ludźmi, którzy przystąpili wcześniej do tego biznesu. Dzięki temu rozwiązaniu organizacja rozwija się dużo szybciej niż w przypadku zastosowania planów starego typu. Ten fakt ma również szczególne znaczenie przy podejmowaniu decyzji. Szybsze podjęcie decyzji to lepsza pozycja startowa, dająca dodatkowe możliwości rozwoju. Zauważ, że jeśli nie byłoby cię jeszcze w firmie, to kolejna osoba wprowadzona przez osobę stojącą wyżej w strukturze nie mogłaby trafić do twojej struktury. Podejmując decyzję później niż ona, to ty trafiłbyś do jej organizacji. Czasem w tym biznesie decydują nie dni, lecz godziny, a dzięki szybkiej decyzji możesz pozyskać wartościowego partnera. Mimo że nie był on przez ciebie zaproszony osobiście, jego obroty i obroty całej jego przyszłej organizacji będą zaliczane do twojej prowizji wynikającej z obrotu grupy. Dlatego też warto, abyś wystartował najszybciej, jak to tylko możliwe. Plan starego typu każdego nowego partnera umieszczał w innej organizacji, poprzez to tworzył wśród nich konkurencję. Zaś plan MonaVie tworzy tylko dwa zespoły, lewy i prawy. Budując dwa zespoły, najlepiej zacząć od zaproszenia dwóch osób do lewej i dwóch osób do prawej organizacji. Taki układ przy założeniu, że tylko połowa z twoich partnerów powieli to, co zrobiłeś, zapewni tobie dalszy rozwój biznesu. Oczywiście każda kolejna osoba przez ciebie zaproszona zwiększa dynamikę rozwoju organizacji, ale nie jest to podstawowa strategia budowy tego biznesu. Przede wszystkim powinieneś się skupić na pomocy twoim partnerom w zaproszeniu pierwszych osób do ich zespołu. Zapraszając do tego biznesu dwie osoby, tworzysz tak zwany układ gwiazdy. Dalszym zadaniem jest pomoc twoim partnerom, aby oni też stworzyli układ gwiazdy poprzez zaproszenie co najmniej dwóch partnerów do biznesu.
Dzięki temu twoi partnerzy zarobią pierwsze pieniądze i mogą zacząć działać samodzielnie, a na tym właśnie polega mechanizm dźwigni czasu. W tym samym czasie, gdy ty pracujesz w innym miejscu lub nawet nie pracujesz, ktoś inny rozwija twoją organizację. Stworzenie układu gwiazdy, plan marketingowy MonaVie także wynagradza specjalną prowizją dla twórców gwiazd. Mamy różne oczekiwania, różne doświadczenie, a także różną obecną sytuację finansową. Dla jednych sukcesem jest po roku otrzymanie produktów za darmo, inni chcą po tym czasie uzyskiwać znaczące dochody. W MonaVie działają dziesiątki tysięcy osób zarabiających powyżej średniej krajowej, ale również jest tysiące osób zarabiających pieniądze uznawane nawet w świecie biznesu za bardzo duże dochody. Już po 8 latach działalności MonaVie lista milionerów dolarowych przekroczyła 200 osób. Oczywiście nie stało się to jeszcze na rynku europejskim, ale jest to tylko kwestia czasu. W kolejnym filmie pokażemy Ci sposób rozpoczęcia tego biznesu rekomendowany przez Randy Schroedera, jednego z najlepszych w tej branży. Zastosowanie tej metody pozwoli Ci w najkrótszym czasie uzyskać stabilność biznesu i dochody na miarę Twoich oczekiwań.